Dzień dobry. I teraz my wszyscy. Dzień dobry. Także ja będę jeszcze do Was mówił dosyć długo, prosto z łyżew jako pierwsza osoba jeżdżąca e, przekazuję, e, przekazuję mikrofon.
Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie. Bardzo się cieszę, że za chwilę tutaj oficjalnie otworzymy lodowisko dla, dla młodzieży, dla dzieci, dla wszystkich mieszkańców, którzy podczas ferii będą mogli bezpłatnie korzystać ze wszystkich tutaj dobrodziejstw. Bezpłatne wypożyczenie łyżew, bezpłatna tafla do dyspozycji mieszkańców. Wszystko jest przez okres najbliższego miesiąca, do dwudziestego siódmego lutego. E, jesteśmy tutaj, wspólnie razem będziemy się mogli bawić, spędzać czas na świeżym powietrzu. Jest to bardzo ważne w dniu dzisiejszym, z uwagi na to, że wszyscy mamy już, już dość, wiadomo, pandemii, siedzenia zamknie-, zamknięciu w domach, dlatego też tutaj z zarządem powiatu jest ze mną e, wicestarosta Piotr Dworczyński, e, są radni gminy Wołomin, pan Bogdan Sawicki, Andrzej Fuśnik, osoby, które tutaj podpowiadały, wspierały, żeby, żeby zrobić takie właśnie lodowisko tutaj w tym miejscu. Zresztą powiat już od trzech lat robimy tutaj co roku, więc e, Państwo wiedzą e, i korzystacie. Ja nie będę tutaj długo mówił. E, e, wszystko polega na tym, żeby e, dobrze się bawić. Macie też dzisiaj Państwo do dyspozycji jakieś tam atrakcje kulinarne, e, czy jakaś tam grochówka dla starszych, czy dla dzieciaczków też jest jakaś czekolada na gorąco, także pączki mają też e, chyba dowieść, o ile pamiętam, to ciepłe pączki mają być chyba, nie wiem, panie rzeczniku, o której godzinie, ale, ale mają być ciepłe pączki, więc każdy, który, kto dzisiaj jest, może liczyć na te wszystkie atrakcje i kulinarne, i atrakcje tutaj na lodowisku. Jest z nami pan dyrektor, witamy serdecznie, dziękujemy za organizację, za pomoc. Jest z nami pani sekretarz powiatu, pani Aneta Piotrowska. E, także wszystkich serdecznie witam. Życzę Państwu miłej zabawy, dzieciom życzę przede wszystkim bezpiecznych ferii e, i do, fajnych takich doznań, wrażeń tutaj na lodzie, e, podnoszenia swoich umiejętności i dobrej, dobrej zabawy. Dziękuję bardzo.
Zapraszamy na lodowisko, wchodzimy, chwilkę jeździmy i rozpoczniemy takim tańcem. Zapraszamy pierwsze kilka kółek, takich, bo ja wiem, jak to człowiek nierozgrzany. Od razu was nie będziemy straszyć.
Zrobimy zapoznanie z lodowiskiem. Jedna. Jedna. Okej, drodzy Państwo, będą, y, animacje będą prowadzone na środku lodowiska, dlatego osoby uczestniczące y, tutaj będą mogły sobie spokojnie korzystać z kolejki. My cały czas, osoby, które nie będą chciały brać udziału, jeżdżą e, w jedną stronę na mój znak stop. Zapraszam do zabawy. Zatańczymy na początku <laughs> Lajkonika. Zapraszam za pierwszą parą. Słychać? Przyspieszamy troszeczkę. I uwaga, lewa ręka na biodro, prawa w górę. Świetnie. Bardzo dobrze. Świetnie, jedziemy normalnie.
Super, Laura! Super!
I teraz zapraszam za pierwszą parą slalomem. Zapraszam za nami. Chodźcie, jedźcie za nami.